Wojciech Szczęsny rozwiał wszystkie plotki dotyczące swojego ewentualnego transferu z Juve. Już oficjalnie wiadomo, że nigdzie się nie wybiera, po prostu rezygnuje z zawodowej gry w piłkę. Pożegnanie z kibicami przeprowadził w swoim stylu, komunikując światu osobiste przemyślenia przez media społecznościowe. Oświadczenie bramkarza spotkało się z szerokim odzewem kibiców, którzy w większości gratulują mu dojrzałej decyzji. Podziękowania Szczęsnego do nich skierowane mają szczególną wymowę, bo różnie to z tymi wzajemnymi sympatiami bywało. Zwłaszcza na początku kariery Szczena dał się poznać jako człowiek, który w język się nie gryzie i nie ma zamiaru bawić się w dyplomatę. Ale to między innymi swoją szczerością zapracował sobie na szacunek, uznanie i uwielbienie fanów, którzy nigdy nie wypominali mu chociażby wysokich zarobków, czego nie można powiedzieć o komentarzach dotyczących na przykład Roberta Lewandowskiego. A Szczęsny ostatnio zarabiał ponad sto czterdzieści tysięcy złotych dziennie z grania w Juve, bez wliczania kontraktów reklamowych. Trudno jednak odmówić mu ambicji, determinacji i cynicznego charakteru, który zresztą miał po ojcu. Jakim go zapamiętają kibice i czy można określić go mianem ulubieńca publiczności? I o tym będzie w kolejnym odcinku na kanale Zza Połowy. Zbliżają się mecze reprezentacji Polski, więc zachęcamy Was oczywiście do subskrypcji kanału, żeby być na bieżąco ze wszystkimi rozważaniami, które tutaj się pojawiają, i także oczywiście docenimy łapę w górę na dobry początek tego filmu. Dzięki wielkie, zapraszam na materiał. Na karierę Szczęsnego warto spojrzeć przez pryzmat osiągnięć, a tych przecież nie brakowało. Wojciech Szczęsny przygodę z piłką rozpoczynał w stołecznej Agrykoli, trenował także z juniorami Legii. W sezonie dwa tysiące szóstym dwa tysiące siódmym postawił na transfer do młodzieżowej drużyny Arsenalu. Zawodowy kontrakt podpisał we wrześniu dwa tysiące ósmego roku i kilkanaście miesięcy później zadebiutował w reprezentacji Polski pod wodzą Franciszka Smudy. W kadrze wystąpił na Mistrzostwach Europy dwa tysiące dwunastym, dwa tysiące szesnastym, dwudziestym i dwudziestym czwartym, a także na mundialach w dwa tysiące osiemnastym i dwudziestym drugim roku. Łącznie w narodowych barwach rozegrał osiemdziesiąt cztery spotkania. Oprócz Arsenalu grał także między innymi dla Romy czy Juve, był trzy razy mistrzem Włoch i zdobywcą Pucharu Kraju, dwa razy zdobył Puchar Anglii oraz Super Puchar Włoch. Szczęsny jest lubiany przez dziennikarzy, klubowych kolegów i trenerów, a z niektórymi ma cały czas wyjątkowe relacje. Zawsze mówił to, co myśli, zawsze był szczery i w swoim podejściu do piłki prawdziwy jak mało kto. Wypowiadał się bez owijania w bawełnę i zbędnych autoryzacji, a na konferencjach prasowych było wiadomo, że z nim będzie ciekawie. I choć czasem jego żarty oraz wypowiedzi nie były zbyt wybredne, to stały się elementem jego wizerunku. Jak sam niegdyś stwierdził, swój barwny charakter odziedziczył w genach. Bezczelny jestem, to wiadomo, w końcu nazywam się Szczęsny.
Zdaję sobie sprawę, że mój charakter nie jest taki jak wielu innych piłkarzy, którzy mówią, że wszystko im się podoba. Pewnie kilka razy to mi wyjdzie na dobre, innym razem na złe, takim mnie zrobił mój tatuś, chociaż nie potrafię się tak daleko posunąć jak ojciec, by krytykować własnych trenerów. Staram się bardziej kontrolować, może nauczyłem się na jego błędach, bo zdaję sobie sprawę, że on to już zupełnie przeginał. Od samego początku nie był jedynie współuczestnikiem kontrowersji, tylko sam je kreował. I swoim niepokornym charakterem zdołał zjednać sobie sympatię kibiców, a wszystkie jego wybryki ostatecznie były mu wybaczane. To w dużej mierze zasługa charyzmy i luzu, bo stwarzał wrażenie równego gościa, którego po prostu trudno nie lubić. Między słupkami również nie brakowało mu nonszalancji i pewności siebie, a to cechy u bramkarza zawsze mile widziane. I przez wszystkie lata kariery dokładał do tego mnóstwo własnej ciężkiej pracy, choć wzorcem zdrowego trybu życia nie był, z czym akurat się nie krył. Malkontentom zamykał usta swoją grą, bo nie ma możliwości, żeby grać w Arsenalu, Romie, Juve czy reprezentacji przez tyle lat, nie przykładając się do treningów. Znany był również z tego, że nie boi się ostrzejszych wymian poglądów i choć z wiekiem złagodniał, to jednak kilka jego cytatów przeszło do historii. A każdy, kto zalazł mu za skórę, musiał liczyć się z ciętą ripostą. Z Radkiem Majdanem ściął się na Twitterze, który kiedyś był jego ulubionym środkiem przekazu złotych myśli i mocnych stwierdzeń. Zaczęło się od kąśliwego komentarza Szczęsnego pod adresem Ashleya Cole'a, piłkarza znienawidzonego przez fanów Arsenalu po tym, jak postanowił odejść do Chelsea. A że w nowym klubie Cole zmarnował rzut karny w pucharowym meczu z Evertonem, no to wyszła taka scenka. Jednak nie tylko przez internet Szczęsny był kozakiem. Pewność siebie biła od niego również w szatni, czasem w dość nieoczekiwanych okolicznościach. Gdy w dwa tysiące ósmym roku gościnnie z Arsenalem trenował zmierzający ku końcowi kariery David Beckham, polski bramkarz przywitał go słowami: "Cześć, jak masz na imię?". Z czasem jednak zaniechał komentowania piłkarskiej rzeczywistości, bo jego wpisy spotykały się z dezaprobatą klubowych władz i polaryzowały kibiców. Sztubackie żarty odeszły w przeszłość, gdy poznał miłość swojego życia. W tym też czasie odciął się od ojca i zerwał z nim relacje, których obie strony nie odbudowały do dzisiaj. Ale jako wierny mąż oraz przykładny tata zyskał powszechną sympatię osób nie oglądających piłki nożnej i kojarzących go z medialnych nagłówków w rodzaju bogaty piłkarz oraz znana piosenkarka razem. Żadnych afer, skandali, romansów i plotek. Poukładany, rzeczowy oraz inwestujący w swoją przyszłość Szczęsny już od dobrych kilku lat był w każdej chwili gotowy zawiesić buty na kołku. Z wyszczekanego młokosa stał się dojrzałym mężczyzną, któremu nadal nie brakuje pewności siebie, ale skończył już z ocieraniem nosa innym. Gdy zacząłem tweetowanie, nie myślałem o tym, że ktoś zacznie moje komentarze traktować śmiertelnie serio, a mnie uważać za klauna. Tak naprawdę Twitter w zamyśle nie miał nic wspólnego z moją karierą piłkarską. Był jedynie dodatkiem, sposobem na komunikowanie się z fanami.
Chodziło o pozytywny przekaz, o trochę humoru i luzu. Nie miałem zamiaru wpisywać tam poważnych, oklepanych formułek. Po meczach piłkarze zwykle mówią to samo. Zagraliśmy źle, mamy nadzieję, że będzie lepiej, obiecujemy, że w następnym spotkaniu damy z siebie wszystko, bla bla bla. Mój Twitter miał być inny, barwny, wesoły, swobodny. Od Arsenalu miałem pełną zgodę na tweetowanie. Tak naprawdę opieprzyli mnie tylko za jedną akcję. Napisałem, że Aaron Ramsey wygląda na zdjęciu jak pedofil. Musiałem przeprosić, bo przeczytało to setki tysięcy ludzi i zrobiła się duża afera. Na swój oryginalny wizerunek Szczęsny zapracował w sumie w trzech różnych obyczajowo krajach. Kiedy w dwa tysiące siedemnastym roku Polak był prezentowany na konferencji jako nowy bramkarz Bianconerich, zapytany o to, jakie są jego słabe strony, odparł: nie mam słabych stron, jestem piłkarzem Juve. Tą wypowiedzią zwrócił na siebie uwagę kibiców, którzy znali go już z występu w Romie. Pewność siebie na granicy bezczelności pasowała do jego pokerowego oblicza oraz intrygowała kibiców starej damy. Co ciekawe, włoscy fanatycy, komentatorzy i trenerzy nie zamierzali uczyć się trudnego dla nich w wymowie nazwiska Polaka. Mimo tego, że Szczęsny spędził w Serie A w sumie dziewięć lat, to dla wszystkich pozostał po prostu jako Tek od trzech ostatnich liter imienia Wojtek. Takich piłkarzy zawsze będzie brakować. Nie tylko ze względu na umiejętności, ale też poczucie humoru, cięte riposty i szczerość po porażkach. Szczęsny jako jeden z nielicznych brał niepowodzenia na klatę. Nie uciekał przed dziennikarzami, potrafił stanąć przed kamerami, powiedzieć, że zawalił oraz przeprosić kibiców. Czy zostanie w ich świadomości zapisany tak, jak sobie to kiedyś wymarzył? Gdy jeszcze ciężko pracował na swoją renomę w Arsenalu, zapytano go w jednym z wywiadów, jak chciałby być zapamiętany po zakończeniu kariery. Z właściwą sobie dozą szczerości odparł wtedy. Przede wszystkim jako świetny bramkarz, tylko tyle. Nie chcę być celebrytą i nie chcę, by kiedyś ktoś powiedział o mnie Szczęsny, a to ten, co był z tą piosenkarką, tą, co pokazała cycki całej Polsce. Byłaby to dla mnie porażka. Wojciech Szczęsny powiedział o sobie, że jest najgorzej prowadzącym się piłkarzem, a w karierze pomogło mu szczęście. Zagrał w wielkich klubach, z którymi odniósł sukcesy. Dzielił szatnię z największymi gwiazdami futbolu, ale nigdy nie przekonywał, że obsesyjnie żyje piłką i że regularnie ogląda w telewizji wszystkie mecze. Może dlatego koniec jego kariery wywołał większe poruszenie wśród kibiców niż w nim samym. Ale nie ma co się dziwić chłopakowi z Grochowa, który kiedyś ratował papierosem samego prezydenta Polski i prezesa Polskiego Związku Piłki Nożnej. Jego w życiu niewiele już może zaskoczyć. A waszym zdaniem dlaczego Wojciech Szczęsny jest jednym z najbardziej ulubionych piłkarzy w historii naszego kraju? Zachęcam oczywiście do dyskusji w komentarzach, jak zmieniała się pozycja Wojtka. Także oczywiście dajcie znać pod spodem. Zachęcamy nowe osoby do subskrypcji. Wszystkich do pozostawienia pozytywnej oceny pod tym filmem, jeśli ten wam się spodobał. Widzimy się w kolejnych produkcjach. Do usłyszenia.